To mogło być jej ostatnie pięć minut, gdy trzech umundurowanych mężczyzn zaczęło zasypywać ją żywcem w leśnym grobie. Pierwsza łopata błota uderzyła ją w ramię, zanim w ogóle zdała sobie sprawę, że oni zdecydowali, iż nie wyjdzie z tego lasu żywa. I w tej chwili, klęcząc w płytkim grobie, z deszczem spływającym po twarzy, zrozumiała, że migające między drzewami światła policyjne nie są tam, by ją ratować, lecz by upewnić się, że nikt inny nie zabłądzi wystarczająco blisko, by usłyszeć jej krzyk. Jej dłonie były skrępowane za plecami, kolana zapadały się w mokrą ziemię. A gdy spojrzała w górę, zobaczyła trzech umundurowanych, którym kiedyś ufała, ich odznaki matowe w czasie burzy, ich twarze pozbawione wahania, jakby to była po prostu kolejna robota, którą muszą skończyć przed świtem. Zanim zaczniemy, nie zapomnij kliknąć łapki w górę, udostępnić i subskrybować kanał Psie Historie. I jestem naprawdę ciekaw, z którego kraju oglądacie. Napiszcie w komentarzach. Uwielbiam widzieć, jak daleko wędrują nasze historie. Wracamy do opowieści. Kazali jej schylić głowę, nie z litości, ale dlatego, że ułatwiało to kopanie. I każda ciężka porcja lądowała coraz bliżej, bryły ziemi zesuwające się po jej kurtce, wypełniające kołnierz, uciskające zimnem jej skórę, podczas gdy dźwięk deszczu mieszał się z łomotem ziemi w rytm, który wydawał się ostateczny. Próbowała mówić, by im przypomnieć, że ludzie wiedzą o jej zniknięciu, że ma dowody, nazwiska, nagrania. Ale jeden z nich pochylił się blisko i szepnął, że wypadki zdarzają się cały czas w takich miejscach, szczególnie kobietom, które zadają niewłaściwe pytania. Czego żaden z nich nie zauważył, to mężczyzny stojącego wyżej, wśród drzew, z deszczem przemakającym jego kurtkę, z oddechem wolnym i kontrolowanym, tak jak nauczono go przez lata wojny. Jego oczy były wajt w scenę poniżej z koncentracją, która nie umknęła niczemu. Obok niego siedział duży pies wojskowy, mięśnie napięte, uszy nastawione, cichy, nie dlatego, że był spokojny, ale dlatego, że nauczono go, że cisza oznacza przetrwanie. Navy SEAL śledził nieoznakowany radiowóz godzinami wcześniej, instynkt krzycząc, że coś jest nie tak. A gdy zobaczył kobietę wleczoną do lasu, wiedział, że to nie nieporozumienie, nie pomyłka w aresztowaniu, ale egzekucja w mundurze. Na dole, w grobie, panika szarpała jej klatkę piersiową. Gdy ziemia podnosiła się wyżej, ciężar przygniatał jej nogi, oddech przyspieszał mimo wysiłków, by zachować spokój. Bo strach, gdy uświadamia sobie, że nie ma wyjścia, staje się żywą istotą. Ścisnęła powieki, gdy błoto ochlapało jej twarz, zapach mokrej ziemi wypełniając płuca, i pomyślała o chwili wcześniej tego dnia, gdy prawie zawróciła, prawie zignorowała znalezione akta, prawie przekonała samą siebie, że w skorumpowany świat bezpieczniej wierzyć niż w prawdę. Nad nią Jeden z oficerów zaśmiał się nerwowo, mówiąc, że powinni się spieszyć, zanim deszcz zmyje ślady opon, a drugi sprawdził latarką las, jej snop światła przecinając gałęzie tuż przed miejscem, gdzie komandos stał nieruchomo w cieniu. Pies wydał ciche, ledwo słyszalne warknięcie, ostrzeżenie skierowane tylko do człowieka obok niego, a dłoń komandosa zacisnęła się na smyczy. Jego umysł już wyliczał odległości, kąty i czas, bo wiedział, że jeśli będzie czekał zbyt długo, nie zostanie już nic do uratowania. Gdy następna łopata uniosła się ciężka od błota, kobieta otworzyła oczy i spojrzała na ciemne niebo, nieświadoma, że śmierć nie jest już jedyną rzeczą, która ją obserwuje, i że gdzieś wśród przemoczonych deszczem drzew żołnierz i jego pies mieli zamienić ten grób w pole bitwy. Łopata zastygła w powietrzu, gdy pies eksplodował z lasu, nie ze szczekaniem, ale z dźwiękiem, który przebił się przez deszcz jak rozdzierany metal. Głębokie, rozkazujące ostrzeżenie, które sprawiło, że każdy umundurowany mężczyzna odwrócił głowę w stronę ciemności, zbyt późno, by zrozumieć, co właśnie uruchomili. Navy SEAL ruszył w tej samej chwili, szybko i precyzyjnie, zsuwając się po zboczu przez błoto, jakby grawitacja sama wybrała stronę. Jego głos ostry i kontrolowany, gdy krzyknął do kobiety, by schyliła głowę, bo chaos, gdy jest odpowiednio użyty, staje się bronią. Jeden oficer sięgnął po radio, ale pies był już przy nim, przewracając go na bok wytrenowaną siłą, zęby zatrzymując się centymetry od ciała. Idealna demonstracja, która mówiła, słuchaj lub cierp. Podczas gdy drugi potknął się i cofnął, ślizgając się w przemoczonej deszczem ziemi, której używał kilka minut wcześniej, by pogrzebać żywą osobę. Trzeci próbował podnieść broń, dłonie mu drżały, oczy szerokie ze strachem, którego nigdy nie czuł na służbie. Bo autorytet wydaje się bardzo mały, gdy uświadamia sobie, że już nie kontroluje sytuacji. A komandos zamknął dystans, zanim lufa wycelowała w jego klatkę piersiową, rozbrajając go jednym brutalnym ruchem, który wysłał broń wirującą w błoto. W grobie kobieta skuliła się do przodu, łkając, gdy nacisk przestał narastać, jej oddech wydzierał się z piersi urywanymi łapaniami powietrza, gdy zdała sobie sprawę, że wciąż żyje, wciąż oddycha i że dźwięki nad nią nie były ostatnimi chwilami, na które się przygotowywała, ale dźwiękiem sprawiedliwości przybywającej spóźnionej, mokrej i wściekłej. Komandos opadł obok grobu, przecinając jej kajdanki ostrzem, które na moment zabłysnęło w policyjnych światłach. Jego głos cichy i stabilny, gdy powiedział jej, że jest już bezpieczna, chociaż oboje wiedzieli, że bezpieczna to słowo, którego ponowne poczucie zajmie trochę czasu.
Za nimi skorumpowani funkcjonariusze leżeli twarzami w błocie, ręce związane plastikowymi stażami, ich odznaki wciśnięte w tę samą ziemię, którą wybrali jako broń, pies stojący na straży z oczami, które nie umknęły niczemu, deszcz spływający po jego sierści, jakby nie miał nad nim żadnej mocy. S E A L wywołał koordynaty przez bezpieczną linię, nie na lokalną dyspozytornię, ale do ludzi, którzy nie sprawią, że to zniknie, bo rozumiał lepiej niż ktokolwiek, że korupcja przetrwa, gdy ciężką robotę wykonuje milczenie. Gdy syreny wsparcia w końcu zbliżały się przez las, kobieta została wyprowadzona z grobu, jej nogi się trzęsły, ubranie przemoczone i popłamione, ale jej kręgosłup prostował się z każdym krokiem oddalającym od dziury przeznaczonej na jej imię. Raz spojrzała za siebie na mężczyznę i psa, którzy pojawili się z burzy jak coś nierealnego. I choć nie mogła jeszcze znaleźć słów, wyraz jej oczu niósł prawdę, która nie potrzebowała żadnych. Później, gdy ta historia ujrzy światło dzienne, nagłówki będą mówić o dzielnej interwencji i ujawnionej korupcji. Ale żaden nie odda cichej chwili, gdy komandos zarzucił jej swoją kurtkę na ramiona, ani gdy pies delikatnie przycisnął głowę do jej kolana, zakotwiczając ją w prostej rzeczywistości, że przeżyła. A w lesie, gdzie deszcz powoli wymazywał zarówno ślady stóp, jak i opon, jedna rzecz pozostała niezmienna. Bo czasem zło prawie wygrywa, a czasem nie wygrywa po prostu dlatego, że ktoś patrzył, gdy było to najważniejsze. Ta historia poruszyła miliony serc. Jeśli poruszyła twoje, daj nam znać łapką w górę. Skomentuj nazwę swojego kraju i subskrybuj kanał Psie Historie lub zaobserwuj, by nie przegapić więcej niesamowitych historii.